Karol Nawrocki powiedział, że podpisze deklarację Sławomira Mentzena i tam jeden z punktów dotyczy tego, że prezydent nie zrobi nic, by ograniczyć wolność wypowiedzi. Czy w takim razie można powiedzieć, że Karol Nawrocki ukradł panu Jerzemu mieszkanie?
Nie, no, to jest absolutne kłamstwo, bo czym innym jest element, można powiedzieć, programowy, a czym innym jest kwestia dotycząca prawdy lub fałszu. Pan Karol Nawrocki pomógł biednemu człowiekowi, to zostało jasno powiedziane.
Bo sam Sławomir Mentzen powiedział, że ma wątpliwości co do tego tłumaczenia Karola Nawrockiego.
No to wyjaśniamy te wątpliwości w czasie spotkania na YouTubie. Ten cały przemysł hejtu Donalda Tuska atakował Karola Nawrockiego i to spowodowało jeszcze lepszy wynik wyborczy w pierwszej turze wyborów. Karol Nawrocki, jestem przekonany, zostanie prezydentem i deklaracja Sławomira Mentzena, ja się pod nią podpisuję pod każdym z tych ośmiu punktów. Są już rzeczy, punkty programowe, pod którymi podpisują się wszyscy polscy patrioci.
To oczywiście, że będzie to nadużycie, ponieważ to po prostu nie jest prawda. Wolność słowa obejmuje wolność opinii, natomiast nie obejmuje wolności kłamania co do faktów. Mówienia, że dwa razy dwa jest pięć, jak jest cztery.
To co się stało z tym mieszkaniem tak dokładniej?
Karol Nawrocki kupił je od pana Jerzego, długoletnio się nim opiekując, przekaz wspierając go na różne metody, a również podpisali umowę kupna.
Jeśli ktoś powie, że Karol Nawrocki ukradł mieszkanie pana Jerzego, to jest w porządku?
Nie no, wie pani, to, to oczywiście nie, nie jest w porządku, bo to jest e, nieprawdziwa informacja i na, na no to mieszkanie no właśnie trafiło do organizacji charytatywnej.
A co się stało z tym mieszkaniem? Sławomir Mentzen powiedział, że też nie zgadza się z tym i nie, nie kupuje tego.
Pani redaktor, Sławomir Mentzen po powiedział to, co pani teraz cytuje, mhm. tuż po wybuchu tak zwanej afery, wte, wtedy, kiedy, jak rozumiem, nie dysponował pełnią informacji. Sądzę, że teraz takich słów już by nie wypowiedział. Padła propozycja poważnej rozmowy o postulatach programowych środowiska Konfederacji. Karol Nawrocki tę propozycję błyskawicznie przyjął. Co więcej, zapowiedział, że z tymi ośmioma propozycjami się zgadza. One rzeczywiście w dużej mierze były prezentowane w jego programie wyborczym.
Nie, nie, ja bym tak nie mówił, że ukradł mieszkanie pana Jerzego, a że zadeklarował, że nie zrobi nic, żeby ograniczyć wolność w internecie, żeby na przykład uchwalić ustawę o mowie nienawiści i później z tego tytułu, no między innymi wy też, młodzi ludzie, mielibyście ponosić konsekwencji, to Karol Nawrocki jest gwarantem, że tak nie będzie.
A jak pan myśli, czy to dobrze, że Karol Nawrocki będzie występował jako pierwszy na kanale u Mentzena, czy nie?
Bardzo dobrze, no to pokazuje jego determinację i odwagę. No pan Trzaskowski zawsze się zachowywał tak zachowawczo. On nie wie, on przemyśli, on odpowie później. A to była zdecydowana, twarda, męska odpowiedź tak.
Krótka piłka, idź na wybory.